Jak zażegnać konflikt w małżeństwie? W pierwszej kolejności chciałbym może w jakiś sposób obalić teorię dwóch połówek jabłka. W moim odczuciu, z moich doświadczeń też psychologii, jako, w pracy jako psycholog, bardziej bym się skłaniał ku teorii, że raczej to są dwa, małżonkowie to są raczej dwa kamienie, które muszą się jakoś dotrzeć, żeby do siebie pasować. I przy tym docieraniu się no, mogą czasem iść iskry. Więc wydaje się, że konflikty, kłótnie są nieodłączną częścią budowania więzi między małżonkami. Więc trzeba uznać, że jest to coś normalnego. Natomiast na pewno sposób kłócenia się jest tutaj bardzo istotny. Otóż kłótnie powinny przebiegać w atmosferze szacunku. Nawet jeśli są emocje, to pewnych granic nie wolno nam przekraczać. Zawsze trzeba mieć na uwadze, że ta druga osoba, no, że należy jej się właśnie z naszej strony godne traktowanie. Natomiast my często podchodzimy do konfliktów w taki sposób, szczególnie z bliskimi, z najbliższymi, i no, niestety to czasem bywa wynoszone z domów, że w konflikcie, w kłótni ktoś musi kogoś pokonać. I przez to, dopóki nie pokonamy, ktoś nie wygra, prawda, ktoś się nie podda, no to, to walczymy do upadłego. Natomiast prawda jest taka, że w małżeństwie mamy dwie osoby, które mają prawo patrzeć na każdą z rzeczy na swój sposób i praktycznie często się tak dzieje, że po prostu mamy różne spojrzenia na tą samą sprawę. I teraz kwestia jest taka, żeby uznać to, że inaczej na to, na tą kwestię, o którą akurat się kłócimy, patrzymy. Kłótnie pełnią oczywiście również funkcję wyrzucania emocji, prawda? Staramy się przez ileś tam dni czy tygodni dbać o dobrą atmosferę w związku, no ale gdzieś tam niektóre rzeczy się w nas zbierają. Kłótnia jest takim momentem, w którym można to wszystko z siebie wyrzucić. I teraz bardzo ważną zasadą jest to, że jak już te, z siebie wyrzucimy te emocje, no to, że siadamy i rozmawiamy jeszcze raz, jak już troszeczkę właśnie kurz opadnie, o co tak naprawdę nam chodziło. I jeśli tak będziemy robić, to może się okazać, że tutaj zastosuję taką metaforę liny, że w momencie, powiedzmy, porównując kłótnię do przecięcia liny, która łączy dwoje ludzi, to w momencie, kiedy siadamy z powrotem do rozmowy i już na spokojnie sobie omawiamy, o co się kłóciliśmy i dochodzimy do porozumienia, to tak jakbyśmy tą linę związali. Tą przeciętą linę związali i po kilku takich kłótniach, co się okazuje, że skoro przecięta lina wymaga zawiązania takiego supła, to te osoby są bliżej siebie niż przed kłótnią. I dobrze przeprowadzona kłótnia tak powinna, czy, czy dobrze przeprowadzony konflikt tak powinien właśnie zadziałać, że jesteśmy później bliżej siebie niż przed kłótnią. Jeszcze jedna taka moja sugestia, to żeby jednak nie iść spać bez pogodzenia się, ponieważ sen utrwala w nas pewne postawy, emocje, one gdzieś tam schodzą wtedy głębiej. No nie sądzę, żeby ktoś, kto położył się spać skonfliktowanym, wstał zadowolony i pełen energii.